Dzień dobry, nazywam się Karolina Lewiecka i dzisiaj opowiem o kluczowych wartościach kierunku Psychologia w biznesie w Collegium Balticum, którego jestem menadżerką. Przede wszystkim rozwój osobisty. Studenci krok po kroku poznają siebie, swoje emocje, swój styl myślenia, styl działania, tak aby stworzyć silną podstawę do pracy z ludźmi. To nie tylko teoria, ale również praktyka. Studenci uczą się skutecznej komunikacji, inteligencji emocjonalnej, psychologii społecznej, a ponadto motywowania pracowników, także negocjacji. To wszystko, aby budować zdrowe zespoły oraz budować efektywne organizacje. Studenci ponadto zyskują praktyczne narzędzia pracy oraz kompetencje przyszłości. Od testów diagnostycznych, różnego rodzaju gier biznesowych, poprzez psychologię sprzedaży. Tego wszystkiego uczą się po to, aby odpowiedzieć na oczekiwania obecnego rynku pracy. Jako menadżerka kierunku Psychologia w biznesie jestem przekonana, że nasi absolwenci są gotowi do wyjścia na rynek pracy. Serdecznie zapraszam.